Wow, jaka ładna jesień. Dobrze, że nagrywam. Nie sądziłem, że będzie taka ładna jesień. To jest dla mnie duże zaskoczenie, moi drodzy. No, bardzo ładną jesień mamy w Polsce. Nawet takich ładnych drzew nie widziałem żółtych w Anglii. No proszę, to mnie totalnie zaskoczyło. Mamy prawie listopad, a tu jest tak zielono. Nie zawsze mamy taką ładną jesień. Tutaj akurat nie ma żadnych pól, to może nie będę marnował baterii. Ale mi się te drzewa podobają, ładnie to wygląda. Dobrze, że deszcz nie pada. Jakby padał deszcz, byłoby ponuro, to byłyby nici z tego nagrywania. O jazda. No, takiej jesieni się nie spodziewałem. Trzy lata temu, jak byłem w Polsce, to mieliśmy piękną jesień trzy lata temu. No, jestem w szoku. Ja pierniczę, ale ładna jesień. Ale pociąg nieźle jedzie. Przydałoby się GoPro, które nagrywa sto klatek na sekundę.
Ja pierniczę, jakie ładne pola uprawne. Dobrze, że ze sobą zabieram GoPro. Żałowałbym, gdybym nie wziął. To naprawdę jest piękna jesień w tym roku. No takiej jesieni to się w sumie nie spodziewałem. To... Wow, ale ładnie to wygląda. No naprawdę. Trzy lata temu była taka piękna jesień. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nie, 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 moment. Chyba nie. Chyba rok temu. A, rok temu jak byłem, to też była dosyć ładna jesień, ale ta jesień jest jakaś taka ładniejsza.